O nie, najgorzej. Altruista. Tak myślicie? <laughs> Ale ktoś by się... Dobra, chciałem sobie kuku popełnić, ale już nie muszę.
No.
Chciałem najpierw zapalić światło, dobra, czyli tak. Amelia jest czysta, Dream jest czysty.
Caryca, czy ty mi podpierdoliłaś rolę?
Nie, nic nie, ja nic nikomu nie ukradłam.
Tak, to brzmi jak Caryca.
Wiecie co? Sas na Wlocza i Steel, tego.
Jak ja jestem dalej na statku, kluczyk to teraz robiłem.
Steel Name'a.
Ja nie, ja jestem crewmate'em, bo mi ktoś podpierdolił rolę. I ta osoba w sumie... Można by ją w sumie wywalić, ale no...
Nie, dobra, czyli...
Zależy, co ci podpieprzyła, bo jak jakiegoś arsonistę czy coś, no to nie najlepiej.
A czy neutrali chyba nie...
No.
Można, można.
Może? Dobra.
Można. Tylko od glitcha się chyba nie da podpieprzyć.
Caryca, jesteś pewna, że to nie ty mi zajmowałaś rolę?
Nie, glitcha nie.
Ja kiedyś komuś ukradłem arsonista.
Nie, ale...
A widziałaś, ktoś widział, kto do mnie podbiegał na shipie?
Nie, światło było zgaszone.
Było ciemno.
Ja widziałem to ciało, ale chciałem najpierw naprawić światło, żeby w tej rundzie nie naprawiać elektryki.
Na jednego im pogramy.
Na jednego i trzy neutrale mogą być nawet.
Tak. Ale nie, wiesz co, to i tak działa na tej zasadzie, że są trzy neutralne włączone, ale na tyle
To co, skipujemy?
Wiem, mówię mogą być.
osób to będzie dwie. No.
Mogą.
Tak, skip.
To skip na Carycę.
Sus.
<laughs> Nie no, może być Jester.
Nie.
Nie, to...
Nie, Jester może być.
Dajecie, skipujemy na Carycę.
Ale... Nie.
Ja skipuję na ciebie.
Ale że on ma egzę na carycy?
Dobrze. Nie, nie mam egzę, mówię, że ktoś mi zajmował rolę.
Albo może być Jesterem.
Ale Caryca tak śmiesznie powiedziała to.
Ej, ja bym się śmiał, jak Wlocz by był egze na tego, na Maxa. Max zginął i z egze stał się Jesterem.
Na crewmate'a.
Nie, crewmate.
Nie, na crewmate'a się zmieniamy potem.
Aha, dobra.
Egza.
Szkoda.
Egza jest crewmate'em.
Ej, to byłoby dobre. To kiepsko.
Mam kawał.
Egze powinien się...
Nie, dobrze, bo i tak masz Jestera już jednego, więc po co ci drugi?
A, i nie, a, dobra, nie zdążyłem skipnąć.
Egze...
1KS.
O kur... <laughs> Zapomniałem o Comfy Rejectach.
O, mogę tak zrobić. O, od razu będzie lepiej. Samuraj Wlocz.
Dobra no. DVD. Ej, zaraz, tam są dwie postacie, co nie? Nimi sprawdźmy tam. I tak nie mam nic do roboty w sumie za dużo. Kurde, on... Ile on cofa? 15 sekund, nie 10? Myślałem, że Time Lord cofa o... A, zabili mnie.
Kurwa! Zdążyłem czy nie zdążyłem?
Gdzie jest ciało?
Dobra, to ciało dopiero co upadło. Clear steel name, clear... I w sumie tylko jego mogę clearować.
Clearuję carycę w takim wypadku.
No to Amelia.
Byliśmy w labie.
Tak na Amelkę?
To Amelia.
Czemu Amelka nad głową ma sensor?
A, to jest
No to ja.
Ale ja też jestem w labie, tylko że jakby w tych takich, co tak się klika.
Gdzie byłaś niby?
Na zewnątrz w labie. No tam, jakby to pierwsze zadanie na lewo.
No to powiem ci tyle. No to nie wiem, jak to mogłeś zdążyć, ale mówię,
Nie ogarnął.
Niebieskiego widziałem na O2,
Patryk.
No, no bo ja byłam na początku z Carycą na karcie i potem byłam na tej temperaturce koło lawy.
a jak oni się we dwóch clearują, ale na początku, Rozumiesz, że ciało w tej chwili spadło i dwie, ja mogę clearować Steel Name'a.
A ja nie widziałam w locze całą grę, geniuszu.
Na początku pół.
Dobra, chuj. Dobra,
Ja jestem pewien tylko do carycy, bo po cofnięciu czasu byliśmy w labie.
A on był, a niebieski był w O2.
No, ja poszłam teraz do specimena.
Niebieski był w O2.
No.
A to ciało dopiero co wpadło.
Mon mi też tak skipnął.
To ciało upadało dopiero.
Albo Amelia, albo Monka.
Ja jepłem na Amelkę, a jak to nie ona, to jepniemy
To ciało dopiero co upadało.
A jeżeli to jest Jester?
Monkę i chuj.
I wygrasz tę gierkę
I
Jezu, to sobie
randomowo?
nie.
krakierkę Patryk czeka, kurwa.
Poza tym niebieski, niebieski,
<laughs>
Ale że ja?
niebieski, zobacz, jak mi powiesz, że ja jestem impo, to zaraz się przekonasz, że to nie jestem ja.
Jest, no dałem na Amelkę, powiedziałem, że jak ona nie, no to ty, no Jezu.
Caryca głos. Caryca.
O.
Ale nie jesteś... Niebieski nie mógł dobiec?
Caryca, głosuj.
A, dobra, sorry, sorry.
Nie, był w
Ej, ale nie...
Lol.
O2, był w O2, był pod
Ale
Ja powiem,
drzewkiem.
skąd to wiesz, skoro byłeś na tym? Na ciele?
Bo przechodziłem z O2 do Office'a
on
Ale
i ciało
był...
mógł...
było na Vitalsach i nie było szans, żeby doszedł. A
Ale zrypali to.
No to zajebiście, to już wiem, kto wypierdolić.
to zajebiście.
By the way, wyłączcie potem, bo chyba jest...
Nie, jest...
Tak, jest.
Wiem. Zjebałem z tym.
Twierdzam. No kill it, kill it go, Caryca. No nie, no Caryca, ty możesz kurwa... Tak, biegnij go tam, kill it, kill it go.
Kurwa!
Dobra, White, pogadaj sobie ze mną w takim razie, bo ja mam rage'a. Co tam u ciebie, White?
Co, wyjebali ci bez powodu.
No to
Nie?
nie moja <laughs> wina, że się każe clearował.
Chodź, chodź White, pokonwersuj ze mną. Kiedy gramy w Lola, co?
Idź się na kanał niżej, jak już.
No nie no, idźcie kanał niżej albo coś.
Dobra.
Dobrze.
Dobra. Serio, aż tyle mam tutaj? Dobra. Samuraju Wloczu. Powinienem być żółty w sumie. Dobra, już bez stereotypów jedziemy chyba. Dobra, naparzamy z meteory.
Czy to był naprawdę szeryf?
F.
Czy to był naprawdę szeryf? Caryca szeryf się o mnie ujebała. Przypominając, że wyjebałem głosy, bo jestem majorem.
No to ciastko.
To ja. To ja się z Carycą potwierdzałem w tamtej rundzie.
Nie, teraz się... Ja się zastanawiam teraz. Czy wiesz co, położenie z jednej strony ciastko mi pasuje, z drugiej strony, bo
Dobra, a gdzie jest ciało?
mówię, że się wyjebało o mnie, to szeryf była Caryca.
No to kurwa ciastko.
No nie, ja się z Carycą potwierdzałem za tamtą rundę. Ani ona, ani ja nie mogliśmy zabić.
Dobra, to jakie macie role?
Lol.
Ja mogę cię... Jak umrzesz, to ja cię podniosę.
Ciastko?
Ale umrę swoim życiem.
Ja jestem standardowym crewmate'em, bo niestety jest pewna kwestia, że zabrano mi rolę. Ale no niestety...
Ale to nie tobie zabrano rolę. Ktoś inny mówił, że rolę zabrali.
Masz...
Właśnie.
<laughs> Ale się...
Komuś innemu rolę zabrali, nie tobie.
Włoczowi.
No właśnie, no to co on pierdoli?
No, ale się wkopał teraz. Wkopał się
Dobra,
Dobra, ale skoro
strasznie.
wypierdolę to.
możesz podnieść, to zrobimy tak.
Ale się daliście mu zrobić.
Ui.
No bo ja na szybko, kurwa, ja tu na Patryka, kurwa,
No.
No, on był asasinem.
chcę.
No.
No ja nie wiem, jak wy nie wpadliście na to, że to on.
No, pecha mieliście.
Ja się zastanawiam, Caryca, czemu mnie oszczeliłeś, jak było wiadomo, że jestem majorem.
Na szybko, kurwa.
Ja nie wiedziałam.
No, głosy były i mówiłem, że patrzcie na
Dobra, tak zrobimy.
Bo ja nie widziałem też
No i co tam?
głosy, że to jest oczyste.
tych głosów.
No i co tam? No i co tam?
Dobra, Banzai, lecimy do przodu.
Głosy były, ale no.
No czemu cały czas mam to samo?
Czekaj, jak gdzieś... A nie, bo nie będziemy się widzieć na tych przez głupie światło.
Odkąd wziąłem ten skin? No.
No dobra, a jak stoisz tak całkowicie przy ścianie, to mniej więcej do którego miejsca widzisz?
Nie wiem, gdzie ty pobiegłeś.
Nie jestem całkiem na górze.
A, tu jesteś, dobra. O, teraz cię widzę jeszcze, a ty mnie widzisz?
Niezła burza się u mnie zbiera.
No tak, ale nie, dobra. Stań całkiem do góry do ściany
No.
i weź powiedz mi na przykład, do którego miejsca widzisz ekran na dole, tam do której kratki dajmy na to.
Do której...
Nie no, kurwa!
Dobra. No do drugiej. Drugą jeszcze widzę na dole.
Ale może grajcie.
Ciało przed wejściem to lawa.
Okej.
No ja w ogóle w O2 jestem, więc to na mapie.
Czarny ginie pierwszy.
<laughs>
Czarnego nikt nie lubi.
Ja bym zmienił kolor.
Dobra, ogólnie tak.
Ej, ale white to jest takie oszukać przeznaczenie, bo niby czarny, ale jednak biały.
Ej, ale z Maxa znów zabiliście jako pierwszego. Halo.
At Maxus, lol.
<laughs> No tak.
F.
Unlucky.
Max
Ktoś coś widział?
Max istnieje, wszyscy. It's time to kill him.
Dobra, ja na pewno powiem tak. Byłem w labie, nikt do mnie nie wbiegł. Więc impostor prawdopodobnie spieprzył w dół.
Ja powiem tak, razem z White'em bawiliśmy się w kto dalej widzi.
A ja stałem z wami.
Tak, w sumie tak, Monka tam stał z nami.
Dobra, i tak skip.
Aleluja.
Ale ogólnie teraz będziemy już normalnie.
Nie mamy żadnych dowodów.
Czyli czekajcie, czekajcie, jak nie ma dowodów, czekajcie, czekajcie. Ale jak ta postać się nazywała, co on grał nią?
Ja?
Ten z gry, nie, Max, jak się to nazywało?
Hitman?
Nie Hitman, to drugie z Metal Gear Solid. Może być tylko jeden, ale Caryca była i zabiła go za to, jak nic.
To był Big Boss.
Big Boss, o. Jak dla mnie to albo Caryca, albo Amelia najbardziej pasuje, ale nie jestem
Ale
Że jestem, bo
przekonany.
<laughs>
dwa.
A.
Znowu Amelia bez powodu.
Dobra, Amelia, skipuj.
Nie, ale właśnie nie chciałbym, żeby wywalić ją. No i kurwa, kto nie ustawił braku tych?
Czemu kolory się wzięły?
O,
Jezus Maria.
Ja pierdziu, znowu jeszcze bardziej zrypałeś teraz ustawienia.
O, Monka!
Nie,
Naprawdę.
A! I jak jeszcze będzie ten, to <laughs> będzie?
Ej, jest taki sam kolor
No to...
Ja pierdolę.
jak ja, czy mi się wydaje?
jak ty zrobiłeś, że jest jeszcze gorzej?
No słuchajcie, no.
Dobra, nieważne, następny będzie już idealnie.
Tak.
Znaczy co wiem, jak grali na ten, deweloperzy grali na tym,
Nie, kurwa, to nie tu.
Czemu to kurynokami było
to oni mieli...
O nie, skrót na mapę nie działa?
zdjęcie?
Jak to? Ale...
Ab działa.
Działa.
Nie, nie działa mi właśnie ten tab, lol.
Ustawienia.
A wiem czemu już, dobra, never mind.
Ale wracając, jak deweloperzy grali, to oni właśnie nie wiem czemu mieli właśnie voty widoczne, kto głosuje.
Dobra, róbmy taski.
Więc no.
W sumie ktoś pewnie zginął, trzeba by poszukać ciała, tylko dokończmy te taski.
I dziękuję, Caryca out.
Bo mogę w sumie ożywić go.
dziękuję.
Mówiłem, że Caryca.
Dajecie mnie.
Nie no, ale to na pewno Caryca, a nie Chesterka?
Nie.
A ty nie masz egzę przypadkiem?
Ciało w dekontaminacji, znaczy w specymenie
A to zaraz Caryca Jester.
Caryca wychodzi z danej dekontaminacji z admina.
Ale zajebista burza się u mnie robi.
Ej, czy tylko u ciebie Caryca jest żółto za oknem?
Zajebiście.
Wiecie, u mnie jest teraz różowo.
Blood vote, blood vote.
Taką żółtą poświatę radioaktywną.
Wlocz głosuj.
Już wcześniej to miałam.
Zagłosowałem.
Zajebiście.
Ładny zachód słońca dzisiaj mamy.
U mnie błyska przepotężnie i brzmi.
Jakim miałeś?
Co?
Jakim miałeś egzę, Monka?
A jeszcze kurwa rolę pokazuje, nie.
No w Wloczu.
A trole pokazuje.
Ale no znowu,
Nie lubię być sama impostorem niestety, a ogarnęłam dopiero na meetingu.
Już będzie dobrze. Już będzie dobrze, spokojnie.
no znowu, no znowu zostałem zabity po raz pierwszy.
No.
Znowu.
O, sweet, wyjebałam.
Tak, to lubi crashować z dupy. Weź ustaw poprawnie te ustawienia.
Już jest git.
Ale chuj.
Anonymous vote on.
Anonymous vote i jeszcze żeby nie było...
Jest git już.
Confident Ajax off. Jest.
Poczekajcie, jeszcze ktoś miał bić chyba, czy nie?
Wlocz, czemu mi biały ukradłeś?
Nie, nikt nie miał wejść.
Nie.
White, bo mi zajumali mój fiolet.
No a za ty musiałeś mi...
No to ty zajmij Monce kolor, to się wymienimy.
I, ale ja zawsze używam ja zawsze korzystam z fioletowego.
Monka okrada mi kolory, smutne.
No ale...
Nieprawda, ja zawsze, zobacz kurwa, od roku już używam.
Ja tak samo od roku, stary.
Nie, ty nie masz tej gry roku, dobra.
Wiesz czemu fioletowy? Bo jeszcze brałem strój stróża prawa i znaczy ten strój ochroniarza i...
No goddammit,
Naprawdę?
Kurwa.
poczekalibyście chwilę.
Ej, ja se robię klucz. Caryca, powiedz, czy Amelia była szeryfem?
Możliwe, bardzo możliwe.
Bo ty...
Albo ty zajmowałeś, albo Amelia zdechła.
Nie, Caryca, ty jak stał, jak bo ja akurat skończyłem klucze.
Abstain to jest, że możemy zebrać sobie punkcik kolejny.
Jak widziałaś, ja nawet się nie ruszyłem z miejsca, nie miałem ani odskoku, ani doskoku, ani nic.
Nie, spoko.
Mam wrażenie, że Amelia by randomowo nie wystrzeliła jako szeryf, a bardziej się wywaliła na jednej osobie z waszej dwójki jako shifter.
Nie, nie.
Ona stała bezpośrednio na
Ja bym bardziej w to
Mam
Monce.
obstawiał.
A dobra, drugie pytanie, właśnie drugie pytanie.
ciastek.
Szeryf by miał już tak szybko ten cooldowny?
Tak. Chociaż szeryf
Nie, miałby.
Ej, ale będzie można potrolować jako ten w sumie.
nie miał, nie, to shifter był, nie miałby szeryf cooldowna. To był shifter.
Na dewie ma skrócone.
No to był
Nie.
Ma.
shifter chyba.
To był shifter.
Na dewie miał.
No to dajcie na
To
Caryca bądź
Monce.
shifter musiał być.
Monka jest impostorem w takim wypadku.
Monka, bo na Monce to było. Nawet potwierdził, że on się nie...
Dobra, dobra, vote mi, to nie ma sensu, nie mam jak się bronić.
I Monka to...
Dobra, skip czy co?
Tak,
Nie. Ja go wywalam.
Skip na Monce robimy, no.
bo mnie tak kurwa wrobiła w to. Nie.
O, jeszcze żyjesz.
Wow!
O nie, halo.
<laughs> Onka, jeszcze możesz kogoś zabić sobie.
Taj! Taj!
O nie.
Propozycja dla pewnej osoby.
No, będę się śmiał, jak mnie wygłosujecie, wiecie co, ja powiem tyle. Jak wygłosujecie mnie, gra będzie trwała dalej.
Ja jestem brązowy.
Dobra, zobaczmy. Trzy.
Wygłosujecie mnie, gra będzie dalej trwała. To będzie śmieszne.
Dobra. W sumie nawet dobrze by mnie rzuciło tutaj. To jest bezpieczne. Nie. A, goni mnie. No i zabił carycę.
Ło, ciałko żółtego przy teleskopie.
Ja nie Ej. No,
No dobra, to tego Monkę głosujemy, czy na kogoś
Teleskopie.
Tak.
innego?
Najwyżej z glitchem będziemy się męczyć zaraz.
no, bardziej z impostorem, ja się przyznaję, jestem glitchem.
No dobra.
I to nie ja zabiłem.
Przekonał mnie.
Mnie też przekonałeś.
A tu takim jaki wykrał kiereczkę.
Nie no, żartuję. Byłem impo, kurwa, bo mi ta Francja
Oczywiście.
Ale nie musisz tego mówić, że może faktycznie mamy glitcha.
wydała.
No i glitch by mógł grać sobie.
W sumie chyba kilka razy się klika.
Wątpię.
Dobra, teraz słuchajcie, bo ja Jakby, dobra, mogę, bo jakby zawsze mi się zdawało, że Monka ma fajną rolę i znam, dobra, shiftuję sobie i się zabijam.
Major ugrał. Miał fajną rolę.
Pobrać nie mogę.
Słuchajcie, tylko shifter ma tak niski cooldown.
Dobra, jeszcze jedna osoba.
No to właśnie dlatego pytałem.
Ogólnie,
Ja temu chciałem zrobić, bo ja nie miałem co zrobić.
Startujemy, dobra.
Ogólnie ja Maxowi kurwa nawet tarczę dałem, nie?
A.
Bo mi przykro w poprzednią rundę, kurwa.
No.
Banzai.
Kurde, tak jak Blue Harry był brązowy, tak teraz White jest różowy, Boże, to mnie boli.
Najlepsze jest to, dostałem inżyniera, zapomniałem, że mam tego inżyniera i nie naprawiłem tego reaktora.
Byłem swaperem, więc gitara było.
No. La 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 la.
Kurwa mać, ale się błysnęło.
Chodź, Carka.
U mnie się cały czas błysk.
Błyska się, błyska dzisiaj. No dzisiaj ma być burza z tornadami i gradem.
W Nowym Sączu było takie tornado podobno.
Gdzieś tam.
Słyszycie to w moim mikrze? Nie.
Nie no kurwa!
Jak to się stało? Co się stało?
Ja nie wierzę w Monka, kurwa.
Można prosić, żeby szeryf nie odwalał takiego czegoś?
Ale nie, nie. Amelia zrobiła carycę na moich oczach.
Dlaczego tego jest 8 osób i są...
No myślałam, że światło jest wyłączone.
To było szybkie.
Ej, a czasem przy
Miałem torta.
Znaczy, Caryca, ja nawet obok ciebie stałem, więc ja bym to widział.
ośmiu osobach nie powinno być dwóch impo?
Dobra, łaskawie i jeszcze niższy cooldown będzie.
No, naprawiłem.
A nie miało być dwóch przy... A nie miało być dwóch impostorów przy 8 osobach?
Nie będzie dwóch Nie, to jest słabo.
Przy 9 dwóch.
Nie, słabo.
Słabo.
Dwa
Dobra, start.
A no w sumie.
Teraz jest 22,5, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Daję cię tenko, tenka banzai.
A poza tym ten cooldown to mówię, Amelia zabija carycę na moich oczach. A miałem torcza.
No bo ja myślałam, że jest jeszcze światło wyłączone.
Ja i tak światło naprawiłem, to wiesz.
O kurwa.
<laughs> Caryca striggerowana. Tu, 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 tu. Ale musiałem striggerować Carycę teraz. Ale jak to mówią, było warto. To był...
Kurwa.
Amelia jest tutaj. F dla Carycy.
Ciało na dropshipie. A dokładnie na tych schodkach.
Ale bardziej, ale to-
Może Caryca poległa, ale pamięć o niej nie przepadnie.
Ta, z największą pepegą wracając.
Ty kurwa.
Ja mogę w sumie clearować White'a, mogę i clearuję Amelię.
<laughs> Ukradłem carycę.
Czemu White nie jest biały?
I tą dwójkę.
O co chodzi?
No bo mi podbili kolor.
No bo Wlocz ma biały debil idiota.
No bo mi, kurwa, to jest tak, że ja jestem biały, jak nie jestem fioletowy, ale ogólnie...
Jeszcze do tego zbroję samuraja mi zabrał, ty.
No.
Dobra, nieważne.
Naprawcie tą logikę świata.
Wracają.
No nie?
White jest teraz jest biało-czerwony.
Wracają.
Patriotyczny.
Dobra, wracają.
Prawdziwy kurwa Polak.
Dobra, cicho, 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 cicho.
Wracając.
No.
Jak mówiłem, White i Amelia to akurat clear pójdzie.
Ja Amelię mogę potwierdzić, że clear, bo była ze mną w sumie.
Czy ona przychodziła z dropshipa, dlatego taki bardziej soft clear, ale mi się nie wydaje, że ona wtedy mogła zabić, a White, on wyszedł jako pierwszy i nie miał
No tak, no Wlocz był ze mną w O2 całą rundę.
Mam pytanko, czy mamy jakąkolwiek poszlakę, jaką klasą może być impostor?
jak zawrócić. Nie.
Nie wiem, ale jeśli miałbym z gwiazd odczytywać, to zachodzi czerwone słońce.
Bo się boję się bardzo mówić cokolwiek.
To taki znak, że czerwone słońce zachodzi. Wiecie, krew zostanie przelana tej nocy.
A może ten Assassin może modyfikatory też zgadywać, czy tylko klasy?
Pewnie jest.
Nie, klasy.
Aha, jak mnie ujebie, to będzie miał większe CDR-ki.
Nie, klasy.
Dobra, ale nie wiadomo, nie wiadomo.
Dobra, skip. Nie wiem, podejrzewam White'a, bo dał się Assassina.
No to może być wszystko, to nawet może być pierdolony morphling. O, siema White. Ktoś na siebie głosował sam siebie?
Nie, dałem skipa.
Na pewno nie kamuflażer.
No.
Wszystko dlatego, że nie jest biały.
No.
Gdyby był biały, to by
Jest komunistą.
Jestem robakiem biało-czerwony.
impostor poszło inaczej. Ja myślałem, że po euro to się zmieniliśmy na żółto-czerwonych.
Żółto-niebiescy.
Nie no, czerwoni, bo to od kartek.
Kto zmienił, to zmienił.
Tu, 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 tu. Teraz gdzie? Wszyscy żyją. <laughs> Simpson. Dobra, wybijemy ich jak należy. Ktoś powinien światło naprawić, ale nikt tego nie robi. Okej.
16 sekund temu Mąka ktoś atakował. I jeszcze wcześniej, i jeszcze wcześniej.
To 16 tam, nie pamiętam kogo był obok właśnie Steel Name, ale on miał flasha. I ja wszedłem.
Na pewno nie Amelia, bo teraz byłem z nią w adminie.
Właśnie, przepraszam, przepraszam, mogę, przepraszam, że
Czy...
Dwa razy, pół minuty temu i 16 minut, 16 sekund temu.
się wtrącę. Przepraszam. White, white,
No to
To nie
white,
prawdopodobnie...
Wlocz.
white, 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 white. Słuchaj, czy ktoś oprócz Wlocza stał z nami w adminie?
Nie, w sensie teraz
Ja stałem z wami.
W adminie.
dokładnie ktoś wbiegł z tego.
Ale nie, na samym
Ja.
Posłuchajcie.
początku jak biegliśmy.
A byłem ja, byłaś ty, Wlocz, White i jeszcze ktoś.
Dobra.
Dream, byli wszyscy, byli wszyscy, byli wszyscy.
Ciastko. Dobra. Ciastko. Dobra.
Ale to ciało jest ultra świeże.
No, ale nie, nie o to mi chodzi. Kochani, mamy glitcha. Bo zostałam brutalnie zhakowana.
Aha.
A to dlatego się tam nie ruszałaś.
Nie, hak działa na tej zasadzie, że możesz się ruszać.
Tak. Jak czekałam
Tak ci blokuje możliwości interakcji z taskami, z przyciskami, z reportami.
Mhm.
No bo stałaś właśnie cały czas przy przycisku i się głowiłem dlaczego. No dobra, no to...
No, na...
Mnie w medyku zamknęli, brat, impostorzy, nie mogłem się ruszyć.
A gdzie jest ciało, Mąka?
Dobra, czek.
Mąka, gdzie jest ciało?
Dzięki, że mogę w końcu powiedzieć. Historia jest taka, że ja byłem w labie z chyba Maxem i właśnie z Name'em.
Właśnie mnie zamknęli, poszłem robić rakietkę, otwieram drzwi, kończę rakietkę
Ktoś był w labie, nie pamiętam, ale ktoś był.
Trzy osoby były w labie, bo byłem na
i mnie zamknęli.
Tak, tak.
adminie i widziałem.
Wlocz poszedł, znaczy ten Wlocz, zielony poszedł jako pierwszy, miał flesza, poszedł do deko, ja se schodzę i ciało jest przy wejściu, dokładnie przy dolnej dekontaminacji, przy drzwiach.
Ciało jest przy dolnej deko w tej sekundzie?
Tak.
A kto przed
Dobra.
O kurwa.
chwilą wychodził z dolnego deku? W
Ten,
No i ja
ogóle?
kto był tam z mąką, na pewno jest
wychodziłem.
No to nie kliruje
zabójcą. Mąkę atakowali.
Czekaj, ciastek przecież wychodził, już pamiętam, bo się z nim minąłem.
Amelii w żaden sposób. Tak, wychodziłem, ale no to w takim wypadku nie kliruje ani ciebie, ani Amelii, bo wszyscy żeśmy tam byli.
Nie, no ty przyszedłeś teraz na sam koniec dopiero.
Ale nie, bo...
Ja siedziałem na
Ale słuchaj, ja z White'em
Skipujcie.
adminie, jak zobaczyłem, że się drzwi otwierają, to
cały czas stałam na adminie.
Nie, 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 nie.
spierdoliłem, ale widziałem sko na końcu.
Ja wyszedłem 15 sekund temu, nie teraz.
Amelia jak przy mnie stała, to jeszcze mąkę w tym momencie atakowali.
Ciastek, ty wybiegłeś ostatni.
No właśnie. Ja z White'em cały czas stałam na adminie.
Dzięki jednym crewmate'cie za trollowanie gierki.
No ja co chwilę dobiegałem tam do was i wracałem na tego.
No może, no chyba, że jeszcze Morphling jest, ale wątpliwe.
To jest impostor i glitch z tego, co zrozumiałem. Ciastka trzeba znaleźć.
Zapalcie to światło. Dankę.
Trzeba znaleźć... Gdzie to może być? Tutaj nie ma. Tutaj nie, bo na kamerach to mnie zabiją zaraz. Gdzie ktoś może być? Kurwa mać. To myślałem, że to był ciastek, a to nie był ciastek.
Najgorzej. Amelia? Nie, Amelia robi kabelki, dobra. Chodź, altruisto jakiś. Glitchem byłam. Kurwa, Mąkę wiedziałem zabić.
To za kradzież koloru.
Ciasta jak stałeś.
Do wyjaśnienia to jest, spokojnie.
Byłeś na adminie, tak?
Nie. Nie, nie.
O Boże, ten był kile.
Amelia.
O Boże.
Amelia musi być impostorem.
Co?
Bądź glitchem.
Ale to ja jestem w labie.
White był po lewej stronie, posłuchajcie, White był po lewej stronie,
Ja pierdziu, ale ciastko.
były trzy osoby w labie. I dwie osoby poszły, dwie osoby poszły i jedna została.
Ja jestem w labie. Ja zostałam.
Poszedłem do Vitalsów i Wlocz nie żyje. Idę do laba.
Amelia jest impostorem.
Tak, tak.
Jak?
Nie.
Nie wydam się z moją rolą, ale Amelia jest na pewno czerwona.
Halo?
Mógł się też...
A...
Sir albo ten.
Mordo, jak...
Sir Spy albo ten.
Nie no, ale biorą.
Sir jest widoczny od początku, Mąka,
Nie jest widoczny.
Słuchajcie,
pomimo tego.
Nie. Sir jest widoczny, jak się odkryje.
byłam clearowana w pierwszej rundzie, byłam clearowana w drugiej rundzie. W trzeciej rundzie to ja sobie poszłam robić taski
Ale dobra.
Nie, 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 nie. W tamtej rundzie nie byłaś clearowana, bo
normalnie.
W tamtej rundzie nie byłaś
byłaś przy killu.
Byłam clearowana, bo stałam cały czas
clearowania. Poza tym,
Pano,
z White'em.
Amelia, była mowa, że nie, clearowana w tamtej rundzie nie byłaś, po pierwsze. Po drugie, pierwszy kill, jak już samo mówiłaś, że jest glitch, no to mógł być glitch, a ty jako impostor mogłaś teraz odwalić.
Mąka jest problem.
Mówisz, że jesteś w labie, kiedy ciało jest pod tym stołem w labie.
<clears throat> Mąka, mogę coś ci powiedzieć?
No.
Prawdopodobnie szeryf się wyjebał, albo super. Bo to było tak, biegnę sobie przez laba,
Nikt by nie trzymał swojej roli do tak późnego tego trybu gry. Ogólnie powiem wam tak, mamy impostora i mamy glitcha według tego, przynajmniej co Amelia powiedziała, więc nawet jeżeli okaże się Amelia klasą zabijającą, to jeszcze jest jedna osoba.
tak, albo...
I musimy w tej chwili coś zrobić, no bo jak zostaniemy rundę dłużej, no to będzie już walka impostor kontra glitch.
Oj, nie ma.
No tak, dlatego I guess wywalić Amelię, bo to jest najbardziej najbliżej, plus były dwie osoby w labie, czy trzy osoby w labie były przez chwilę. Te dwie osoby bym...
Co?
Guzik, guzik.
Który major pajac to zrobił?
No domyślam się.
O kurwa.
Nie pomyślałeś może o tym, że ja mogę być majorem, geniuszu?
Domyślam się.
Jesteście sprytnie inaczej, nie?
A.
Dzięki, że zdradzasz.
Mądrze Amelia zrobiła, mądrze. Amelia kurwa ratuje sytuację.
Przypominam ci, że istnieje coś takiego jak asasyn.
Wątpię.
Nie. Dobra.
Mąka, nie walw tam.
Dobra, wracając, no to iść. Okej, padł. No to mamy problem. Impostor i glitch został. White'a clearuje.
Chwila, czekaj, a impostor może zrobić glitcha i glitch impostora?
Tak.
Tak. Dobra, White'a clearuje.
To...
Został tylko czarny Amelia.
No i ty zostałeś, geniuszu. Znaczy Imo...
Lol, ty zostałeś, Monka.
No właśnie.
Dobra, ja też, ale
Bo Imo, słuchaj.
między wami jest.
O, dobrze, dobrze, Mąkę rozwalają.
No to w takim razie. Może być to Major, fakt. Nie mówię, że nie. Chociaż ja bym się śmiał, jak ciastko był albo sam Majorem, co byłoby śmieszne. Co to ten, albo po prostu ciastko mógłby być Jesterem. Wracając do tamtego killa. Ty byłaś najbliżej. Dwie osoby wychodziły z laba, czarny z kimś wychodził wtedy, więc oni praktycznie mogliby się z siebie kierować wzajemnie. Bo tam były trzy osoby. Jeśli jedna osoba by zabiła, to druga to by to widziała i by to zreportowała. To zostaje Amelia. White jest, clearuje, nie powiem jaką ma rolę, ale no, wiadomo.
Ciastko, idziesz na chwilę na dół?
Ja pójść.
Więc dla bezpieczeństwa, dobra. Tutaj nie ma wyboru. Tu i glitch, i albo glitch, albo impostor wygra.
Dobra, głosujcie.
Dobra, mogę white, white.
Więc wygłosujmy Amelię za tamtą rundę. Plus podejrzana była za dwie rundy.
Nie, no dobre to jest, dobre to jest.
White, white. Słuchaj, dwie rundy temu ja mogłam ciebie zabić na chillu, jak staliśmy sami, kurde.
No ale argument, że mogłaś zabić, to nie znaczy, że ten mogłaś, ale nie zabiłaś. No to jest kurwa logika.
Nie, dobra, teraz tak.
Małam.
Ciastko na pewno nie był majorem. Kto jest majorem?
No ja jestem majorem, no halo, no wszyscy
No to dobra, to jako
To jeśli
zagłosowaliście na mnie, ja się obroniłam.
czarny.
ona jest majorem, to wtedy ty, Monka, jesteś albo glitcherem, albo ty jesteś glitcherem, a
No ja mówię, że to jest, że...
Dobra.
Max jest impostorem.
Nie, nie, ja nie
Mi się zdaje, nie,
To
jestem glitchem.
mi się, słuchaj, mi się
Dawaj na Monkę.
dobra,
Dobra, na Mąkę głosować.
zdaje, że słuchajcie, że to był mix i że to było Monka i ciastko.
Dokładnie na Mąkę! Dobrze, White! Dobrze!
Dobrze, dobrze, bo mi się
Znaczy,
Proponuję na przyszłość.
zdaje,
Jak wy w ogóle...
powiem tyle, powiem tyle, powiem tyle, nie, powiem tyle.
Ja proponuję jedną rzecz na przyszłość. Jeśli Monka zacznie się rzucać na Amelię, to żeby wyjebać Monkę.